Oto 5 krótkich, konkretnych porad, jak zdobyć się na odwagę i zagadać do dziewczyny. Nie czekaj na idealny moment, po prostu podejdź. Im dłużej zwlekasz, tym trudniej się przełamać. Pierwsze zdanie nie musi być idealne, liczy się naturalność. Oddychaj głęboko i zadaj proste pytanie. Na przykład, hej, mogę o coś zapytać? To neutralne otwarcie i nie stawia cię pod presją. Pomyśl, to tylko rozmowa, nie oświadczyny. Zdejmij z siebie presję, nie musisz od razu imponować ani być zabawny. Wystarczy być sobą. Przećwicz kilka zdań w głowie wcześniej. Przygotuj sobie 2 do 3 naturalne otwarcia, na przykład komplement fajne słuchawki, czego słuchasz? Lub pytanie o miejsce bywasz tu często. Zaakceptuj możliwość odrzucenia. To nie koniec świata. Każda próba to krok do przodu, a pewność siebie rośnie z doświadczeniem.